Laja joga. Laja joga jest nauką o wykorzystywaniu czakr w celu dochodzenia do wyższych stanów duchowego samourzeczywistnienia. Na uprawianie techniki laja jogi mogą sobie jednak pozwolić tylko bardzo wysoko zaawansowani joginowie, ponieważ budzenie czakr wyzwala siły trudne do opanowania dla osób niedoświadczonych. Słowo czakra oznacza koło. W literaturze indyjskiej czakry nazywa się również kwiatami lotosu, ponieważ oczom jasnowidza przedstawiają się jako szybko wirujące świetliste koła, przypominające różnobarwne kwiaty lotosu. W rzeczywistości czakry są krążącymi wirami energii duchowej, rozmieszczonymi w ciele eterycznym i pozostają w łączności z ośrodkami nerwowymi oraz gruczołami dokrewnymi ciała fizycznego. U ludzi na niskim poziomie rozwoju duchowego są słabo zarysowane, o mętnych barwach. Im wyższy rozwój człowieka, tym lepiej rozwinięte są jego czakry, bardziej świetliste i szybciej wirujące. Są one odbiornikami energii życiowej z wyższych płaszczyzn duchowych. Za ich pośrednictwem dokonuje się również wymiana energii między ciałem fizycznym, mentalnym a astralnym. W ludzkim ciele rozmieszczonych jest 7 głównych czakr, tak jak 7 głównych tonów na skali muzycznej. Wszystkie czakry współbrzmią ze sobą, a skala ich wibracji jest dostosowana do prędkości dźwięku i światła. Z tym wiążą się lecznicze walory kolorów i dźwięków oraz ich znaczenie dla pobudzania pewnych stanów umysłowych i emocjonalnych. Na tym też w dużym stopniu opiera się zapewne siła oddziaływania malarstwa, muzyki i dramatu na ludzkie umysły. Chociaż czakry znajdują się w różnych częściach ciała eterycznego, ich działanie jest połączone i skoordynowane z całym systemem mózgowo-rdzeniowym ciała fizycznego. Można je przedstawić jako 7 kwiatów wyrastających z jednej łodygi, którą jest kręgosłup. Z astrologicznego punktu widzenia wszystkie planety są czakrami systemu słonecznego, a czakry w ludzkim ciele eterycznym są do nich odpowiednio harmonijnie nastrojone. Cały zodiak jest jedną ogromną czakrą składającą się z 12 planetarnych płatków, a którego centrum stanowi Słońce. Według nauki tajemnej istnieją na Ziemi różne miejscowości odgrywające rolę czakry w organizmie wielkiego człowieka, czyli ludzkości, z którym wszyscy jesteśmy nierozerwalnie złączeni. Uprawianie techniki laja jogi pozwala na pobudzaniu czakr przez koncentrowanie na nich uwagi, co powoduje jednocześnie wzmożenie aktywności związanych z nimi narządów fizycznych.
Rozmieszczenie i funkcje czakr są następujące. 1. Czakra Sahasrara bywa nazywana lotosem o 1000 płatków, chociaż dokładnie liczy ich 960. Ma związek z szyszynką i korą mózgową. Mieści się na wierzchołku głowy, ale nie w samym ciele eterycznym, tylko prawie już ponad nim. Gdy w pełni jest obudzona, ma ogromną szybkość wibracji i mieni się wszystkimi odcieniami świetlistego fioletu. Na początku równie mała jak inne, potem w miarę duchowego rozwoju człowieka rozszerza się stopniowo, aż okrywa całą niemal głowę. Aureola widoczna dookoła głów świętych na obrazach religijnych symbolizuje potężne promieniowanie duchowego światła, pochodzącego właśnie z czakry Sahasrara. Światło to wywiera dobroczynny wpływ na wszystkich, którzy znajdą się w jego pobliżu. Czakra Sahasrara budzi się ostatnia spośród wszystkich siedmiu. Jest bramą wiodącą do świadomości kosmicznej i wiąże się z doświadczeniem najwyższego poziomu zjednoczenia, z boską świadomością. W czasie medytacji Laja Jogi Sahasrara ulega pobudzeniu, które dynamizuje kontrolowany przez korę mózgową zakres aktywności mózgu, a mianowicie zakres wyższej intuicji. Ma ona ponadto szczególny związek z przepływem dźwięku i dlatego jej rozwój podnosi zdolność jasnosłyszenia. Jednocześnie uaktywnia się szyszynka, co czyni ciało bardziej wrażliwym i podatnym do reagowania na siły duchowe. Sahasrara jest jakby naszym ambasadorem do światłości boskiej i dzięki jej oddziaływaniu ja osobowe zostaje zjednoczone z ja kosmicznym. 2. Czakra Ajna jest umieszczona na czole, trochę powyżej miejsca pomiędzy brwiami. Ma dwa płatki wewnętrzne i 96 zewnętrznych o barwie różowo-złotej. Jest ośrodkiem trzeciego oka, czyli zdolności jasnowidzenia. Ma związek z przysadką mózgową i obszarem podkorowym mózgu. Pod wpływem medytacji, z uwagą skoncentrowaną na tej czakrze, struktura osobowości medytującego ulega integracji i pozostaje pod kontrolą woli. Jednocześnie pobudzeniu ulega część przysadki mózgowej, a hormony wydzielane przez przysadkę regulują działalność innych jeszcze gruczołów, takich jak tarczyca, nadnercze i gruczoł płciowy. Gdy więc przysadka działa w pełni sprawnie, wtedy cały system gruczołów zostaje doprowadzony do harmonijnej równowagi, a to ma korzystny wpływ na zdrowie fizyczne i stan emocjonalny. Pobudzenie aktywności trzeciego oka przenika całe ciało światłem, co wpływa m.in. na poprawę wzroku.
3. Czakra Vishuddha ma 16 płatków koloru świetlisto-srebrnego, jak blask księżyca na wodzie. Znajduje się w tym samym miejscu co tarczyca. Tradycja mówi, że jogin, który zdobył nad nią władzę, ma wielki twórczy dar mówionego słowa i moc rozumienia tajemnic przyrody. Potrafi również przetworzyć swoje ciało fizyczne i zachować siłę młodości, jak długo zechce. Rozwijają się jego uzdolnienia artystyczne i moc twórcza. To, co mówi, jest jasne, precyzyjne i pełne znaczenia. Czakra Vishuddha ma najbliższy związek z praktykowaniem mantra jogi. 4. Anahata, czakra serca. Położona jest tuż obok serca i ma 12 płatków jasnozłotego koloru. W nim ma siedzibę iskra Boża, nasza natura duchowa. Anahata wiąże się z duchową miłością, współczuciem, litością, wzajemnym zrozumieniem. W pełni rozwinięta pobudza sferę wyższych uczuć oraz wrażliwości, umożliwiając współdoznawanie cudzego cierpienia. Pozwala kochać i współczuć w sposób niepojęty dla ludzi o przeciętnym stopniu wrażliwości. Powoduje, że wszystkie ciała ponadfizyczne napełniają się boską miłością. 5. Czakra Manipura znajduje się w splocie słonecznym w środku brzucha. Ma 10 płatków. Jej symbolem jest ogień. Wiąże się z energią życiową, z namiętnymi uczuciami i różnymi wzruszeniami oraz ośrodkiem trawienia. Gdy zostanie dostatecznie obudzona, człowiek staje się bardzo wrażliwy na atmosferę otoczenia. Odczuwa wyraźnie, czy jest ona dobra czy zła, napełniona życzliwością i szczerością, czy też nienawiścią i obłudą. Gwałtowne uczucia, takie jak gniew lub złość, przejawiane przez kogoś w pobliżu niego, odczuwa jako mniej lub więcej silne uderzenie w splot słoneczny, właśnie przy tej czakrze. Stąd rozgałęzia się w różnych kierunkach 12 dużych splotów nerwowych. Każdy z nich zaopatruje różne systemy organizmu we właściwe im rodzaje energii. Nieumiejętne lub w niewłaściwej kolejności podejmowane koncentrowanie uwagi na tej czakrze może przynieść skutki negatywne zamiast pozytywnych, wzmagając niższe skłonności psychiczne i uczuciowe. 6. Czakra Muladhara ma 4 płatki i jest zlokalizowana u podstawy kręgosłupa. Nazywa się ją głównym kwiatem lotosu, bo jest siedzibą mocy kundalini i ma związek ze źródłem woli życia. Jej symbolem jest żywioł ziemi, ponieważ kundalini to energia płynąca z głębi ziemi.
Sama niewidzialna energia kundalini układa się w ludzkim organizmie w 7 koncentrycznych kręgów substancji eterycznej i astralnej. Energia kręgów zewnętrznych działa stale, ale łagodnie, przenikając w ciało przez czakrę Muladhara, natomiast wewnętrzne jej kręgi, zwane zwojami wężowymi, pozostają w uśpieniu. Normalnie i samoistnie budzą się u wysoko rozwiniętych jednostek. Na skutek medytacji Laja Jogi siła kundalini zostaje przebudzona i przez kanał Sushuma, biegnący wzdłuż rdzenia kręgowego, unosi się do czakry Sahasrara. Ten proces ożywia i stymuluje jednocześnie wszystkie inne czakry, co powoduje wzmocnienie i regenerację siły duchowej. Technika ta przeznaczona jest jednak wyłącznie dla bardzo wysoko zaawansowanych joginów, podczas gdy dla osób nieprzygotowanych wszechstronnie mogłaby być nie tylko trudna i niewskazana, ale nawet niebezpieczna dla zdrowia i życia. Niebezpieczeństwo umyślnego, a przedwczesnego budzenia czakry Muladhara pochodzi stąd, że siła kundalini jest potęgą o tak niesłychanej mocy, iż tylko najwyższy jogin może zdobyć nad nią pełną władzę. 7. Czakra Swadhisthana jest zlokalizowana około 7 cm ponad czakrą Muladhara, ma związek z funkcjami seksualnymi ciała. Jej symbolem jest woda. Ma 6 płatków, odpowiadających 6 rodzajom siły żywotnej. Każdy z nich jest innej barwy: czerwonej, pomarańczowej, żółtej, zielonej, niebieskiej oraz fioletowo-różowej. Ludzie, którzy mają duży zasób w tej różowej i fioletowej energii, promieniują żywotnością. Wydzielają ją też niektóre drzewa i dlatego przebywanie wśród nich pomaga pozbyć się zmęczenia i regeneruje energię nerwową. Medytacja Laja Jogi nad trzema ostatnimi czakrami, to znaczy Manipurą, Muladharą i Swadhishthaną, dopuszczalna jest jedynie pod kontrolą i kierunkiem wysoko zaawansowanego nauczyciela guru, bo tylko on potrafi widzieć czakry ucznia i barwy jego aury. Każdemu, kto nie osiągnął jeszcze dostatecznego poziomu wewnętrznego oczyszczenia i samokontroli, guru na pewno odradzi uprawianie laja jogi. Samowolna koncentracja na czakrach znajdujących się poniżej przepony może wyzwolić niepożądane skłonności emocjonalne i seksualne, z którymi osoba nieprzygotowana nie potrafi się uporać, gdyż wchodzą tu w grę czynniki zupełnie dotąd nieznane, będące poza zasięgiem wszelkich dotychczasowych doświadczeń.
Naturalna, prawidłowa kolejność budzenia się czakr jest inna dla każdego psychicznego typu człowieka. Pominięcie tej kolejności i przedwczesne budzenie pewnych czakr techniką laja jogi jest niebezpieczne. Grozi dezintegracją całej osobowości człowieka. Powolniejsze natomiast, ale we właściwej kolejności dokonywanie budzenia się czakr można osiągnąć przez medytację radża jogi. Jednak i na tej drodze niewiele się osiągnie, o ile cały sposób życia nie zostanie przedtem zharmonizowany z wysokimi wymaganiami tej królewskiej ścieżki jogi. Jeżeli jednak uprawiamy medytację radża jogi, oczyszczeni stosowaniem zaleceń jamy, nijamy i hatha jogi, to nasze czakry same będą się budziły stopniowo, w kolejności odpowiedniej do stanu naszego ja i wszystkich ciał ponadfizycznych. Jakkolwiek w radża jodze nie ma świadomego i umyślnego koncentrowania uwagi na czakrach, to jednak reagują one na ciśnienie wyzwalanej w czasie medytacji intuicji i woli duchowej. Czakry budzą się wtedy powoli, stopniowo, we właściwym czasie i kolejności, jak dojrzewające na zdrowym drzewie owoce. Przebudzenie się czakr powoduje całkowite przeorganizowanie struktury osobowości. Czakra Anahata, ośrodek serca, staje się wtedy głównym siedliskiem uczuć, co sprawia, że dominującym czynnikiem kształtowania sfery emocjonalnej i sposobów jej wyrażania są uczucia wyższe. Energia czakry Manipura splotu słonecznego wznosi się do czakry serca, także może przyjmować zalecenia boskiej miłości. A kiedy czakra Ajna staje się ośrodkiem koordynowania całej osobowości, wtedy potężnym czynnikiem jednoczącym całą jej strukturę jest wola. Ogień kundalini z czakry Muladhara u podstawy kręgosłupa unosi się do najwyższej czakry Sahasrara, gdzie budzi wyższe zdolności duchowe i jednoczy ludzką indywidualność ze świadomością kosmiczną. Wtedy wszystkie czakry, oczyszczone i wzmocnione, mogą wypełniać funkcje odbiorników i przekaźników energii duchowej.